E, misia. A, misia. Mm, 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 mm. Szkoda, że już go nie ma. Drugi dzień. Proszę pani, dzień dobry. Dzień dobry, Pranksta. Dzień dobry. Dzień dobry, Eddie Bibi. Tak, kto tam?
Ja, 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 ja jestem nowa.
Yy, dobrze, jak się nazywasz?
Ech, jestem Bibi.
Siedź sobie yy, tutaj, obok Diwy.
Dobrze.
Kto tak wali w drzwi? Cześć. Wali, Bibi. No co, bo mnie wyspana.
Proszę pani, proszę pani, proszę pani.
No tak, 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 tak.
Ja, ja, ja przepraszam, że się spóźniłam. Au.
Nic się nie stało, miałeś wysypkę.
Eee, eee.
Hej. Hej, ta głupia baba mi zajęła miejsce. O, o, o muszę ją popchnąć.
Au! Au, co ty robisz, Wali Bibi?
O, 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 o. No bo ta głupia baba mi zajęła miejsce.
Uspokój się. Nie wolno tak mówić. To jest złe. Dr-
Proszę pani, niech pani jej coś powie. Wali Bibi, to było okropne. Wali Bibi, byłaś strasznie niegrzeczna. Proszę iść tutaj, siąść obok mnie. Jeju, znowu obok tej głupiej baby, pani.
Nie wolno tak mówić.
Dlaczego? Ty też jesteś głupią babą i masz takie paskudne włosy. <laughs>
Nie no, ty masz bardziej paskudniejsze.
Że co?
Masz y, y, gniazdo na głowie.
Dobrze, dzieci, już, już spokój, spokój. Jaki piękny i przystojny chłopiec. Przerwa. Zzzz. Mm, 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 mm. Ratunku, proszę, wypuść mnie. Mm, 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 mm. Błagam cię, błagam. Mm, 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 mm. A! Uratowałeś mi życie, Touch Guy. Mm. Dobrze, dzieci, więc teraz nie chce mi się czekać, aż ktoś będzie niegrzeczny. Od razu kogoś zamknę. Ale, ale o co ci chodzi? Na balkonie. Może czas na diwę? Chodź. O, nie ciągnie mnie za włosy. Aaa! Proszę pani. <laughs> No wchodź. Nie chcę. I tak tutaj nie wejdę. Nie, nie, nie. Nie, nie, proszę, nie. O nie, drzwi się zamykają. Nie, nie. <laughs> I co teraz zrobić, mała dziewczynko? Wypuść mnie stamtąd. Nigdy. <laughs> To było okropne. Co ja tu robię? Ja powinnam być na trzecim piętrze.
Proszę pani, ona ją zabrała i ją zamknęła na balkonie. Nie martw się, uratujemy ją. Ale, ale jak? Kto, któraś z was pójdzie na górę? Co? Może... Jak... Może... Taczka jest taki odważny. E, ja? Tak, jasne, Taczka, możesz tam iść do góry i ją uratować. Ale musisz uważać, bo tam jest pani dyrektor i ona pilnuje. To jakie mam to niby zrobić? Przechytrzyj ją. Ona się niekiedy tylko patrzy na swoje radio i słucha wiadomości. E, dobrze, już idę. Przeszukamy tej wstrętnej dziewczyny plecaczek. Diva, nie bój się, tam uratujecie. Uratuj mnie, szybko, chodź. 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 Szybko. Chodź. O nie. No tak, zapomniałam, że pani dyrektor ma takie coś, jak ktoś będzie chciał uratować Divę, to coś się takiego włączy. Co ty tutaj robisz? Taczgaj, co ty tu? A, będziesz też zamknięty, nara. Hehehe. O, Taczkaj, nie teraz przez ciebie jesteśmy razem uwięzieni. O, to nie przeze mnie, to przez panią dyrektor. Ona tutaj też nastawiła pułapki, skąd, skąd mogłam wiedzieć? Ale pan... Nieważne, będziemy tutaj czekać, aż nas ta baba wywolni. <laughs>